W dzisiejszym filmie przedstawię wam trzy mechaniki, które prawdopodobnie powrócą do Grand Theft Auto sześć. Numer jeden. Mechanika walenia konia. Walenie konia, zwane również grzecznie jako samodzielna aktywność kinetyczno-hormonalna lub seksualna joga dla jednej osoby, to proces polegający na rytmicznej aktywacji mięśni przedramienia w połączeniu z wyobraźnią lub ewentualnie dostępem do internetu. Działanie to, choć pozornie banalne, zawiera w sobie szereg aspektów fizycznych, psychologicznych, a nawet egzystencjalnych. Analiza kinetyki walenia konia ujawnia dwa główne style. Styl klasyczny, pionier Janusz. Ręka lewa lub prawa, zależnie od dominacji, wykonuje ruchy oscylacyjne wzdłuż osi podłużnej. Zauważalny jest tu efekt przekręcenia gałki od radia, z czasem przechodzący w tryb turbo. Styl eksperymentalny, cyrkowiec emocjonalny obejmuje użycie akcesoriów, zmienność tempa, a niekiedy nawet pomoc drugiej ręki, co prowadzi do efektu dwuręcznego młota hydraulicznego. W obu przypadkach obserwuje się moment kulminacyjny nazywany przez niektórych wielkim finałem, a przez innych czasem na refleksję i chusteczkę.
Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen?
Pomimo występowania mechaniki walenia konia w G T A San Andreas, ów mechanika pozostaje tematem tabu, szczególnie podczas rozmów na Discordzie. Gracze, choć potajemnie uczestnicząc, publicznie udają, że to ich nie dotyczy. Tymczasem według badań przeprowadzonych przez Instytut Badań nad Samotnością i Starymi Dyskami z Pornhuba, aż dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi robiło to, robi to lub właśnie to robi. Numer dwa. Telefon od Romana. Kręgle. Z czasem gracze przestali odbierać telefon, ignorowali Romana, wyłączali go, a niektórzy nawet eliminowali go. Ale spoilerów nie będzie, choć wiemy, że G T A cztery daje pewne opcje. Ale czy było to słuszne? Czy kręgle nie były przypadkiem próbą nawiązania kontaktu? Czy Roman nie był ofiarą samotności w wielkim mieście? Czy to możliwe, że kręgle to metafora? Nie. To po prostu cholerne kręgle i irytujący kuzyn z obsesją. Tak, mechanika telefonu od Romana ma powrócić, ale w nowej, ulepszonej formie. Bo czemu nie, prawda? Według rzekomych informacji od insiderów z G T A kropka P L wiemy, że Roman w G T A sześć będzie wspomaganym hologramem przez S I, który materializuje się przy tobie, gdy nie odbierasz telefonu. Teraz zamiast wyjścia na kręgle będzie cię zapraszał na inne atrakcje, na przykład rower z papugami, strzelanie do instrybutora, wspólne nagrywanie Dick Doka. Jeśli zignorujesz go pięć razy, zablokuje ci konto bankowe i wyśle wiadomość z pasywno-agresywnym tonem o treści. Numer trzy. Animacja seksu. Z przecieków, analiz trailerów i nieoficjalnych pogłosek wynika, że nowa odsłona kultowej serii ma wprowadzić coś, czego jeszcze nie widzieliśmy w tej skali. Animowane sceny seksu jako powracającą mechanikę rozgrywki. Tak, powracającą, niczym bumerang albo były partner z Tindera. Twórcy mówią o głębszej immersji. My jako gracze mówimy, czy można to pominąć? Ale nie, nie można. Przynajmniej nie zawsze, bo w G T A sześć seks to nie tylko wybryk, to tworzenie przyszłości dla nowych pokoleń.
Trust?
Ja pierdolę!
W przeciwieństwie do poprzednich części, w których romanse kończyły się sugestywnym trzęsieniem samochodu oraz trzęsieniem sumienia niektórych graczy, G T A sześć ponoć zamierza nas uraczyć pełnoprawnymi, filmowo zainscenizowanymi scenami intymnymi. I tak z opcją kamery filmowej, tak z dialogami i oczywiście z możliwością wyboru pozycji. Bo nic tak nie buduje emocjonalnej więzi z postacią jak interaktywny seks w rytmie quick time eventów. Nie możemy zapominać o tym, że to wszystko ma działać na nowym silniku Rockstar Rage dziewięć. Czyli, krótko mówiąc, będzie się błyszczeć, pocić i oddychać bardziej realistycznie niż przeciętny aktor w serialu Netflixa. Trawa będzie falować, woda błyszczeć, a łóżko... No cóż, łóżko też będzie trzeszczeć zgodnie z fizyką. I może nawet wygeneruje rachunek za naprawę stelaża. Twórcy chwalą się, że zastosowali motion capture z udziałem prawdziwych aktorów, co sprawia, że G T A sześć może nie tyle przebić granicę interaktywności, co ją przewalcować. Z oburzeniem i radością jednocześnie. Czy świat jest na to gotowy? Z jednej strony absolutnie nie, z drugiej oczywiście, że tak. Bo jeśli coś nauczyliśmy się przez ostatnie lata, to to, że granice w grach są po to, by je przesuwać. G T A zawsze było lustrem świata, lekko zakrzywionym, prześmiewczym i pełnym ironii. W takim razie czyż w czasach TikToka, reality show i influencerów seks jako mechanikę rozgrywki nie jest po prostu logicznym krokiem? Czy będzie kontrowersyjnie? Oczywiście. Czy będzie zabawnie? Zdecydowanie. Czy będzie to pierwszy raz, kiedy ktoś nazwie G T A sześć symulatorem randkowania z bronią maszynową? Zobaczymy. Jedno jest pewne. Rockstar znów sprawi, że wszyscy będą mówić o ich grze. I nie, nie tylko dlatego, że można będzie ukraść czołg i pogłaskać psa. Tym razem wszystko kręci się wokół łóżka. I tak będzie można zmieniać pościel w ustawieniach graficznych.